Nasza grupa działa w Ochotniczej Straży Pożarnej w Radzanowie. Znamy się ze szkoły, a także z podwórka. Już pomysł napisania tego projektu i wysłania go na konkurs zmobilizował naszą grupę mieszkańców i młodzieży.
Młodzież biorąca udział w projekcie Wieś jest nudna, ależ skąd uczestniczyła m.in. w warsztatach rzeźbiarskich, teatralnych oraz plastycznych. Z młodzieżą pracowali lokalni twórcy ludowi. Prowadziliśmy również szereg działań, zachęcając młodzież i dorosłych z gminy Radzanowo do działań na rzecz własnego środowiska. Między innymi zorganizowaliśmy akcję sprzątania świata.
Dziś będzie bal, niech nam się zdarzy,
W ramach projektu tworzyliśmy również Izbę Pamięci Regionalnej związaną z tradycjami pożarniczymi.
Dzięki projektowi młodzi ludzie nauczą się dużo pożytecznych rzeczy, zdobędą także nowe umiejętności i będą współpracować w grupie, a także podejmować wspólne decyzje. Rozruszają środowisko lokalne, nauczą się dobrze współpracować z samorządem lokalnym, parafią, instytucjami, firmami.